Po to, że mamy przeżyć. Jest to jeden, jedna z funkcji fizjologicznych naszego organizmu i po to jest nam również dany głód. Proces ten został przez wieki skutecznie zakłócony. Bardzo różnimy się od ludzi pierwotnych. Przestaliśmy rozróżniać, zwłaszcza my, ludzie dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, czy to, co czujemy w tej chwili, to jest głód, czy to jest zachcianka. Czy przechodząc koło piekarni, czując zapach świeżego pieczywa, odczuwamy głód, czy po prostu lubimy świeże pieczywo. W naszym mózgu znajduje się tak zwany ośrodek sytości i mózg potrzebuje dwadzieścia minut, aby wysłać sygnał: jestem gło-, jestem syty i przez kilka godzin nie będę potrzebować jedzenia. Dlaczego więc nie odczuwamy tego w tej chwili? Bo po pierwsze, nie przeżuwamy dokładnie, tylko wrzucamy szybko, jemy szybkie jedzenie. Więc jeżeli nie przeżuwamy dokładnie, to tym samym nie dajemy naszemu mózgowi szansy na wysłanie takiego sygnału. Dość, wystarczy. Po drugie, w dzisiejszych czasach bardzo często mamy zaburzenia hormonalne, które zaburzają bardzo odczucia nasycenia i sytości. Jednym z takich hormonów jest kortyzol. Jest to taki hormon, który się pojawia w przypadku stresu. Nadmiar kortyzolu powoduje właśnie wielkie, ale to ogromne zaburzenia i sfałszowanie tego, co my naprawdę odczuwamy. <clears throat> Inny powód to niechęć do tego, że mamy wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoje zdrowie. Najczęściej chcemy, aby tą odpowiedzialność wzięli za nas inni. I często mówimy tak, że za naszą dietę odpowiedzialny jest dietetyk czy tien-, trener personalny. I jeżeli coś nie działa, to nie moja wina, tylko trenera czy dietetyka. Niestety tak nie jest, bo to my musimy czuć sygnały z naszego ciała.
Często też mamy różnego rodzaju zaburzenia emocjonalne i mówimy często tak: nie jestem kochana, jestem biedna, nieszczęśliwa. I co wtedy robimy? Sięgamy po, po pocieszyciela, czyli po kolejny batonik, który na chwilę powoduje, że czujemy się świetnie. Ale co dzieje się za chwilę? Za chwilę mamy kaca. I mówimy, no ja to już do niczego się nie nadaję, już nawet nie potrafię odmówić sobie batonika. Bardzo często jest tak, że jest wieczór, położyłyśmy dzieci, mąż się zajął sobą, a ja jestem bardzo, bardzo nieszczęśliwa, bo czuję się niedoceniana, czuję się niezaopiekowana. I co wtedy? No wtedy idę do kuchni i się dożywiam. I można powiedzieć tak, że jeżeli mamy zaburzenia emocjonalne, to lub nie radzimy sobie z życiem, to wtedy rządzi nami pani lodówka. Jemy wtedy dużo, słodko i słono, często zupełnie bez kontroli. O tym za tydzień. Świeżego pieczywa odczuwam.